Witaj, w tym filmie pokażę Ci, co dało mi rzucenie grania. Pamiętam, że kiedyś byłem giga uzależniony od grania i wszystkich złych nawyków z nim związanych w sumie, które masz w tym filmie. I pierwszym krokiem do wyjścia było uświadomienie sobie niebezpieczeństw i wad, tego co jest złe, tego co mi szkodzi. I wtedy granie nie wydawało mi się już takie fajne, bo z tyłu głowy miałem takie myśli przeróżne, że o, czemu ja to robię? Mógłbym teraz robić coś bardziej produktywnego. W końcu grałem coraz mniej, aż w końcu przestałem kompletnie. No, trochę z mojej decyzji, już grałem o wiele mniej, ale no, głównym powodem <laughs> było to, że mi się laptop zepsuł w Japonii i musiałem kupić jakiegoś takiego gniota, na którym się w nic nie da zagrać. E, także no tyle, no ale myślę, że i tak bym nie grał, bo e, przeznaczam czas na inne rzeczy. E, podczas mojej abstynencji growej zyskałem naprawdę sporo. Teraz powiem ci co. Ale najpierw ci powiem, kim ja jestem. Ja jestem Filip i chcę pomóc ci wykształcić zdrową relację z grami. Obiecuję ci, że nauczę cię dzisiaj, co dało mi rzucenie grania. A co dało mi rzucenie grania? Dało mi tak, przede wszystkim coś, co jest giga ważne, czas. Najważniejsza waluta w życiu, bo nie da się jej przywrócić. Czas jest ograniczony, czas jest zajebisty. Jak patrzę, ile godzin kiedyś na Steamie, nie? Jak ci wyświetla, ile grasz w jakichś Dark Soulsach trzy, czy w jakimś Hollow Knightie, czy w jakichś innych gierkach, patrzę, ile mam godzin, to mnie czepie trochę, bo, bo sobie myślę, ile mogłem zrobić dla siebie w tym czasie albo dla społeczeństwa produktywnych rzeczy. Hu. Ale no cóż, no, próżno żałować, czego nie szło zachować, jak mówi klasyk. Ale teraz wykorzystuję swój dzień w stu procentach, no powiedzmy w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, bo dalej jest, mogę się ulepszyć jakoś w tym. Wykorzystuję go w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach produktywnie, ale rozrywka też jest produktywna oczywiście, tutaj gdzieś będziesz mieć film. Czuję się teraz super i nie czuję, że marnuję czas, a wtedy miałem coś takiego, jak schodziłem z gierki, znaczy sobie włączałem gierkę i grałem, to było ok, ale przestawałem grać, to miałem takie, kurde, tyle czasu zmarnowałem, mogłem się pouczyć na, nie wiem, egzamin z majcy. No, były takie myśli w mojej głowie. Druga rzecz to sen, który w sumie się łączy, bo wtedy nie miałem czasu, bo, bo grałem, <laughs> nie miałem czasu na sen. No, brak stymulacji przed spaniem w postaci nawalania w gierki, w jakąś Ligę Legend, która jest strasznie stymulująca, jak w sumie każda gra. No zdecydowanie pomaga to na jakość snu. Dodatkowo długość też oczywiście uległa poprawie i kiedyś sypiałem po pięć godzin i się czułem jak zombie, wiecznie zmęczony.
A teraz sypiam po osiem i się czuję zajebiście. Jak czasem mi się nie uda tej, z tego snu dostać, tych ośmiu godzin, to czuję się tragicznie, ale tak się czułem wtedy cały czas. Po prostu nie zdawałem sobie sprawy, że można się czuć lepiej. Polecam ci spanie. Spanie jest zajebiste. Naprawdę, weź se pośpij osiem godzin przez tydzień chociażby i zobacz różnicę z tym, co robisz teraz. Bo zapewne nie śpisz osiem godzin, jeżeli graczem jesteś. E, trzecia rzecz, to już grubo, bo to jest y, miłość. I mimo tego, że poznałem moją dziewczynę w sumie przez Ligę Legend, no to już przestawałem grać w tamtym czasie e, i w sumie grałem tylko po to, żeby grać z nią i ze znajomymi. E, ale przez to, że gierki rzuciłem, że coraz bardziej ograniczałem, no to skupiałem się bardziej na relacji i mogłem ją rozwinąć, mogłem się e, uczyć na własnej skórze jakichś umiejętności e, i chociażby nawet społecznych, nie? Żeby gadać z innymi ludźmi. I, i super, no, poznawaliśmy się coraz głębiej i teraz jest, jesteśmy w dwuletnim szczęśliwym związku, który będzie trwał jeszcze bardzo, bardzo, bardzo długo. Czwarta rzecz, jak nie najważniejsza, to jest cel. Skoro już w miarę ogarnąłem swoje życie wtedy, po przestaniu grania, to, to zapragnąłem niedawno, w sumie zapragnąłem, doszedłem do takiego momentu, że chciałbym pomóc ludziom podobnym do mnie. Ja zawsze chciałem komuś pomóc, myślałem na zostaniu tłumaczem, bo jestem japonistą, nie? Eee, siema, konnichiwa. Eee, zostaniu tłumaczem, na zostanie może nauczycielem, ale sobie myślę, przecież nic nie zarobię na tym, nie? Eee, no to pomyślałem, że zrobię sobie jakiś biznes online'owy. Eee, I pomyślałem, że przy okazji mogę pomóc e, ludziom takim jak ja, bo wiem, że gracze, no to jest... Jeżeli odjąć gry, to gracze to są <laughs> naprawdę fajni ludzie. W sensie gracze są y, statystycznie bardziej inteligentni niż y, normalni ludzie, w sensie no, y, przeciętni ludzie. Y, I gracze mają naprawdę wiele, sporo pomysłów, gracze są, y, no fajnie mi się gada z graczami, no po prostu taka nostalgia, nie? Większość moich znajomych była graczami i nadal pewnie jest. Y, to, to uważam, że jest to super i myślę, że tacy ludzie też potrzebują pomocy, dlatego ja chcę im pomóc, skoro, skoro mogę, skoro mam doświadczenie na sobie, na własnej skórze, które jest najważniejszym doświadczeniem, to chcę po prostu pokazać ci moją drogę i pomóc tobie rzucić uzależnienie i wykształcić zdrową relację z grami. Jeżeli chcesz wykształcić taką relację, to możesz na przykład pierwszy link w opisie kliknąć i się umówić ze mną na rozmowę. Ja cię chętnie wysłucham i pomyślimy nad rozwiązaniem twojego problemu. Kolejną rzeczą, chyba piątą, są umiejętności społeczne, tak jak już ci mówiłem wcześniej. No kiedyś byłem giga upo, byłem upo do tego stopnia, że bałem się w ogóle gadać w restauracji, bo yy, myślałem, że ktoś to usłyszy. Znaczy pewnie usłyszał, ale chuj mnie to obchodzi tak naprawdę. <laughs> Teraz nadal nie jestem jakimś, nie wiem, przebojowym chłopakiem, który z każdym gada bez trudu i tak dalej, ale zagadanie kogoś jest milion razy łatwiejsze niż było kiedyś i nie jestem już odbierany jako creep. Kolejną rzeczą, co mi pomaga mi nie bycie odbieranym jako creep, czyli to wygląd jest. Schudłem z około, zgadnij ile w piku ważyłem, napisz w komentarzu. sto dwadzieścia kilo niecałe, tam chyba sto czternaście pamiętam, że się ważyłem, ale to było jak już trochę schudłem. Do mniej niż osiemdziesięciu kilo. Teraz ważę osiemdziesiąt dwa i pół się ważyłem przed chwilą. I... Ale nabrałem też mięśniorów, także opa, jaki bicek. Ty też możesz, nie? To wszystko robiłem w domu, by the way. Tu mam hantelki. Bo, bo czemu? Bo byłem też trochę przyjebany i nie chciałem iść na siłownię, ale teraz widzę, że dalej się progresować nie da. Na tą siłownię będzie trzeba pójść w Polsce i już nie mogę tego doczekać, aż wrócę z Japonii. No, brałem pod uwagę dietę, brałem pod uwagę ćwiczenia i no jestem, jestem jaki jestem. No jestem naprawdę bardziej przystojny niż byłem. <laughs> Nie da się ukryć. Byłem obrzydliwym e, obrzydasem wtedy. E, zdrowie psychiczne też się poprawiło moje, chyba sześć. E, kiedyś cierpiałem na długotrwałą depresję od w sumie nawet końca podstawówki myślę, ale bardziej w gimnazjum się to rozwinęło. E, I trudno było mi się za cokolwiek zabrać. Od gimnazjum do studiów w sumie byłem w takim stanie, no nie chcę się nic robić, a tylko gierki, gierki, gierki. No gierki pomagały, ale terapeuci nie pomagali. Pomogło za to przekierowanie czasu z gier na rozwój właśnie, na, na ćwiczenia fizyczne, na sen, na dietę, na medytację, na pisanie dziennika, na kontakty społeczne. No to wszystko pomogło mi jakoś wyjść z tego. Czasem nadal mam jakieś takie nawroty i nie chce mi się nic robić, ale robię to, bo wykształciłem sobie dyscyplinę i szybko to przechodzi. Także no, jak ci mówi babcia, że masz depresję i masz iść pobiegać, to zrób to. To jest najlepszy plan. Słyszysz mnie? Idź pobiegać. Oczywiście jest to spłycenie, ale coś w tym jest. I ostatnią rzeczą, siódmą, znaczy nie, no dostałem jeszcze milion innych rzeczy, ale, ale to jest ostatnia rzecz, którą sobie tutaj wynotowałem, to jest koncentracja i umiejętność uczenia się. Kiedyś byłem dobrym uczniem, ale poświęcałem dużo czasu na naukę, stosunkowo dużo z tego, co się uczyłem, bo robiłem to, nie wiem, po nocach albo w jakichś innych rzeczach, w innych czasach, sytuacjach, w których nie było to zdrowe dla mojego mózgu.
Ale teraz poprawiłem swoje umiejętności poznawcze, koncentracji, uczenia się, e, chociażby ten deep work, czyli skupienie się przez długi czas na jednej czynności, e, co pomaga mi tak ekscelować w szkole, że tutaj w Japonii mówią do mnie, że jestem jakimś gigakoksem i w ogóle i się pewnie dużo uczę, a ja na tą szkołę praktycznie czasu nie poświęcam, a szósteczki same wpadają. Tak, tutaj na studiach są szósteczki też w Japonii. No i co? Zgarniam trzy stypendia aktualnie, znaczy teraz dwa, bo się skończył rok szkolny na UAMie. O nie, powiedziałem, na jakiej uczelni jestem. Się skończył rok, rok szkolny na mojej uczelni, dlatego dostaję tylko dwa japońskie i, i to jeszcze jakie uczelnia mi daje tutaj na utrzymanie, w sensie na, na akademik, który jest tragiczny, ale to już inna sprawa. W Japonii giga gorąco teraz. Jeśli też chcesz rozwinąć te wszystkie umiejętności jeszcze więcej i jeszcze więcej i być takim gigakoksem, to i rzucić granie oczywiście, znaczy rzucić, no wykształcić tę zdrową relację właśnie, nie rzucić, no to link w opisie, jak już mówiłem, umów się ze mną na rozmowę. Tymczasem ja ci, a nie, jeszcze ci nie żegnam, obiecałem ci, że, że nauczę cię, czego mnie nauczyło granie, rzucenie grania i ci to obiecałem. Jeżeli myślisz, że, że ci dobrze to przekazałem, to napisz w komentarzu, zostaw ocenę, a tymczasem ja cię żegnam i pamiętaj, weź życie w swoje ręce.